Coś tam powiedział, to oni coś tam chyba nożem ci zaczęli grozić, tak? Naprawdę ładnie to wygląda, w szoku jestem. Wiecie o tym, że ja kocham wszystko, co jest biskofowe. Jakby zupełnie inne prawo, że tak powiem, o.
Where are you? Where are you?
Co tam robisz? No, hej, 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 dostałam od Radosława prezent. Zobaczcie, jakie przepiękne herbaty mi kupił. Tutaj jest 60 torebek. Powiedział, że kupił je w polskim sklepie. I zobaczmy, co tutaj jest ciekawego. Jest coś na nocki. Znowu jakieś inne Cleopatra Nights. Ale zielona herbata na noc? No z czym to będzie? Owoce, flowers, grape flavor. Czarna herbata, chińska zielona herbata, jabłko, płatki kwiatów. Okej, no to zobaczymy, czy dobrze. A teraz sobie zrobię rooibosa może sobie zrobię? To są wszystkie zielone, tak, to są wszystkie zielone. Albo nie, zrobię sobie jakąś tutaj, widzicie, taką kwiatową. Tak myślę, że kwiatową. Tak, kwiatową. Aczkolwiek otworzymy i zobaczymy. Ale wygląda to, powiem Wam, bardzo imponująco i jako prezencik super. Naprawdę ładnie to wygląda, w szoku jestem. Albo wiecie co, wezmę sobie bergamotkę i wanilę. Tak, tak właśnie zrobię. Ale zapach jaki. Mam nadzieję, że to nie są takie zwykłe, wiecie, aromatyzowane. Ale widzę, że są prawdziwe tutaj kwiaty i takie inne pierdoły, także tak, biorę tą i woda już mi się zagotowała i już parzę. Moi drodzy, ja jestem z Radkiem w restauracji. Radek u siebie nie chce nagrać deserku, to ja nagram u siebie. Powiem Wam, że zobaczcie, jaki mega. Wszystko Lotus, czyli wszystko Biscoff. Wiecie o tym, że ja kocham wszystko, co jest biskoffowe. Ostatnio Wam miałam pokazać zakupy. Chyba doszło do tego, że Wam pokazałam tylko lody. <laughs> Miałam jeszcze ciasteczka. Co tam jeszcze było? Lody, ciasteczka, co tam jeszcze było?
Czekolada.
I czekolada. To trochę za mocno też.
Za dużo biskofa, nie?
Za dużo. Ale ten krem nie jest, to jest krem toffee.
Mm.
To nie jest krem Biscoff. Także tutaj trochę w tym, a ja nienawidzę toffee. Tutaj ten przesadzili, a sam sernik taki byle jaki, ale jesteśmy w takim klimatycznym miejscu.
Taka pianka, nie?
Mhm. To nie jest sernik, dobrze mówisz, to jest pianka. Ale jesteśmy w takim klimatycznym miejscu. Zobaczcie sobie u Radzia. Bardzo mogę polecić. Myślę, że może się tutaj wybiorę z dziewczynami. Naprawdę, ostatnio się zastanawialiśmy, gdzie iść.
Świetne miejsce, naprawdę.
Mhm.
Bez alkoholu.
A, to nie, to z dziewczynami bez alkoholu, nie? <laughs>
Wiedziałem, że zmienisz zdanie.
No faktycznie zapomniałam. Chyba że na jedzonka później gdzieś wybędziemy. No. Ale sobie tak dzisiaj spędzamy sobotę, jeszcze jutro mam wolne. Muszę dla Was jakiegoś vloga nagrać. Dzidzia płacze, słyszysz gdzieś?
Gościu nosi.
Mam na sobie piękną zieloną sukienkę. Stanik mi widać. Niestety nie zobaczycie jej. Taka wielka, bufiasta. Trochę w niej wyglądam jak księżna Fiona. Księżna nie. Jaka księżna? Jak Fiona miała?
Księżniczka.
Tak? Była to księżniczka Fiona? Tak? W szyku?
Tak.
Lepiej wygląda niż smakuje, ale ciastko zjem. Bo te ciastka... <laughs> Bo te ciastka są najlepsze. Mokre, niedobre.
Oh.
Przejedzony?
No, tak to już dobrze się zrobiło na żołądeczku.
No, my już do domku jedziemy. Kurde, zaraz znowu nas deszcz na 100% złapie. Powiem wam, że jesteśmy tutaj w centrum Birmingham i to jeżdżą jak idioci, co? Nie lubię, ja jako pasażerka nie lubię, <laughs> a co dopiero Radek jako kierowca. Także przypuszczam, że jakbym miała zmienić pracę, to na pewno bym dojeżdżała. No w ogóle nawet chyba nie warto dojeżdżać z takim tym, nie? Mam metro 20 minut, a gdzie tam 15 minut metrem, pociągiem i jestem. A to jednak nie warto dojeżdżać.
Tu są takie korki, że masakra.
Korki, korki, jeszcze wiesz, bardzo dobrze trzeba znać to miasto. W ogóle tak się wciska, znaczy znać, nie znać, ale tutaj się tak wciskają, tutaj w ogóle trochę tak jak mówiłeś, trochę jak we Włoszech, nie? Tutaj to jeszcze to może nie tak bardzo, ale w tej dzielnicy co byliśmy zjeść, to po prostu powiem wam, że masakra. Zupełnie inne, jakby zupełnie inne prawo, że tak powiem. O. Jaki syf? Nie zobaczycie tutaj wokoło. Tutaj właśnie koło autostrad? Autostrad, moi drodzy, w Anglii jak jeździcie, to na bokach zawsze macie po prostu taki bałagan, takie śmieci, ale nieraz jak my na przykład jedziemy, to widzimy, jak ludzie po prostu otwierają okno i wyrzucają śmieci. To jest tutaj tak straszne. Kiedyś wam nagrywaliśmy dawno, dawno, dawno temu. Byliśmy gdzieś tam na parkingu. Gdzieś chyba jechaliśmy. Byliśmy na parkingu, a nie, to było w Maryhill. I gościuwa koło nas otworzyła drzwi i wyrzuciła wszystkie śmieci z McDonalda na parking. I pamiętam, że Radek coś tam powiedział, to oni coś tam chyba nożem ci zaczęli grozić, tak? I powiedział, może weź, zabierz te śmieci ze sobą. No to centralnie zaczęli tam jemu grozić, że powiem wam, że to było...
No ale to jest właśnie to.
No taka prawda, no mamy ludzi...
Z różnych kultur się ludzie pochodzą i Ich krajach może to jest na porządku dziennym i tak się robi codziennie, więc przyjeżdżają tutaj i myślą, że też tak się...
I myślą, że robi się tak samo, ale powiem wam, że byliśmy w szoku po prostu. I to było, pamiętam, że bardzo takie drogie auto, nie? Ona też wystrojona taka, perfumy to aż po prostu śmierdziały, nie pachniały. I jak wyrzuciła te wszystkie śmieci, mało że z auta, to jeszcze z bagażnika poszła wyrzucać. No to po prostu no, na parking, wiecie, na taki normalny parking przy centrum handlowym. To po prostu dla nas była jakaś masakra.
W Polsce jakby ktoś coś takiego zrobił, ja widziałem nawet filmik na autostradzie z Ukrainy bodajże, van taki, minibus jechał i też gościu butelkę czy coś tam wyrzucił przez okno, to w korku stali. No i Polak wyszedł po prostu, złapał go za wsiarz i podnieść tą butelkę. I nie było.
Mój tato by tak zrobił. Ja nie wiem, czy ja wam mówiłam kiedyś, mówiłam?
Mówiłaś, za warkocz.
Czy tylko to ja mówiłam? Jezus Maria, nigdy w życiu tego nie zapomnę. Zobaczcie, jakie to dla mnie musiał być chyba jakiś szok, ale absolutnie nie jakiś zły.
I będziesz pamiętać to do końca życia.
Tak, no będę pamiętać, no i moi widzowie też będą to pamiętać do końca życia, jak mnie tato nauczył właśnie nie wyrzucać śmieci. I mało tego, właśnie przez to, że on tak zrobił, to zawsze moje torebki są pełne śmieci. Bo wszystko do torebki, jeżeli mam jakąś torebkę albo wszystko do kieszeni ładuję, żeby właśnie, ale mi szaleje, tutaj dużo zakrętów mamy, żeby nie zaśmiecać właśnie nigdzie, jakie ma kosze, no to wszystko do torebki, do kieszeni, że po prostu zanieść ze sobą śmieci do domu. Hej, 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 moi drodzy, nie uwierzycie, a dopiero widzę, że się lampy palą? Jest dopiero godzina przed 18, a jest cały czas u nas 25 stopni. Przepiękne, mamy ostatnie kilka dni. No już zaraz ma być chłodniej, ale nieważne. Ja byłam właśnie w Sainsbury's, zrobiłam małe zakupki, pokażę Wam zaraz, co kupiłam. Dobra, jestem w domu i na szybko Wam powiem, co kupiłam, co za ile zapłaciłam. Takie małe zakupy, jak widzicie. Musiałam kupić odżywkę do kwiatów, znaczy musiałam, no skończyła nam się, także musiałam w sumie, także kupiłam taką w proszku jakąś inną, do takich, wiecie, kwiatów na dworze, na ogrodzie, bo jest tak gorąco. Większość z nich już jest na takim procesie przekwitania, że tak powiem. Odrywam co chwilę jakieś tam i wyrastają nowe, także trzeba je na pewno wzmocnić. To kosztowało 5,03, w Sainsbury's kupowałam. Jakaś promocja była. Płatki bawełniane do zmywania twarzy kosztowały funta 15. Tiktaki takie bezcukrowe funta 10 za sztukę. Puka wzięłam sobie z matchą. Supreme Matcha Green. I to, moi drodzy, kosztuje normalnie 4,75, ale minus funt 25 na promocję jakiś tam z kartą, no to 3,50, droga herbata moim zdaniem. Kawa, zepsuł nam się ekspres do kawy i zanim go wyślemy, to muszę się posiłkować jakąś inną. I kupiłam Nescafe Gold i to kosztowało 3,65 i Kronenberga taki czteropak i on kosztował, moi drodzy, 6,85. Też drogi, pamiętam jak te piwa kosztowało chyba 4 funty za 4. Także no, wszystko idzie do góry, ale takie mini zakupy, a jest tak gorąco, że właśnie sobie zaraz wstawię jedno piwko do zamrażarki i wypiję. Taki jest plan. O. Moi drodzy, tam prześcieradło już na jutro czeka, bo muszę jutro zmienić pościel. Znaczy muszę, nie muszę, chcę. Tutaj Dacą mi śmiga, dosyć głośno jest, bo jest na dziesiątce ustawione, bo mam w środku dosyć ciepło. Jest 22:13.
Ja się biorę za czytanie jeszcze nie za długo, tak mam nadzieję, że do wpół do 11 skończę. Znaczy, wiecie, taki jest plan, żeby do wpół do 11 zakończyć czytanie, no bo oczywiście przed piątą pobudka. <clears throat> A teraz miałam takiego farta. Ja używam tej aplikacji Goodreads i sobie tam zaznaczam postęp w książce, ale to robię co jakiś czas. A teraz miałam takiego farta albo pierda, kto zna ostatni odcinek, czy tam przedostatni, to wie, o co chodzi, że to zaznaczyłam, bo wypadła mi zakładka i bym nie wiedziała, gdzie jestem. Ja nigdy nie zaginam rogów książki. Ciekawe właśnie, jak wy robicie, czy zaginacie, czy nie. Mi jest zawsze szkoda książki, także ja nigdy nie zaginam i właśnie ta aplikacja Goodreads jest bardzo dobra, jeśli o to chodzi, bo sobie wpisujecie, jak co wieczór kończycie czytać, na której stronie jesteście. Fajne to jest, moim zdaniem. Dobra, ja się z Wami żegnam. Jak słyszycie, jestem chora, prawdopodobnie mam znowu kowida. Większość ludzi u nas w pracy ma, znaczy nie większość, ale tych, z którymi ja pracuję, ma, także żegnam się z Wami. Buziaki, dzięki za dzisiaj. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. I co? Pa, pa!
Where are you? Where are you?